Julen, ty już masz medal Mistrzostw Europy zdobyty 2 lata temu. Wiadomo, że będzie do twojej kolekcji dojdzie następny. To będzie złoty czy srebrny?
Chcemy, da <laughs> będzie złoty, nie? Albo ostatnie o 10 medal to są historia. Nie? Teraz tylko mamy na głowie mecz do jutra i mamy tylko jeden cel, to jest wygrać jutro. Wiemy, że będzie bardzo ciężko, albo jesteśmy tutaj do wygrać każdy mecz.
Ponownie w turnieju się spotkacie z reprezentacją Niemiec. Graliście już we Wrocławiu, to jest zupełnie, to będzie w Krakowie inna hala, ale zespoły w zasadzie te same.
Albo będzie inny mecz też, nie? Oni, oczywiście to był pierwszy mecz, to jest pierwszy mecz, zawsze każdy zespół jest trochę nerwozowany i to jest różne mecze 100%. No? Jutro jest finał i każdy zespół idzie do wygrać do złota.
W przeciwnej drużynie będzie grał Tobias Reichmann, twój dobry kolega z Vive Tauronu Kielce. Czy już była okazja, żeby chociaż tak się w hotelu porozmawiać, chociaż o tym finale, tak jakby poddenerwować rywala? Jak to było?
Tak, teraz rozmawiam przy preskonferencji i jesteśmy bardzo zadowoleni. Wiemy, da jeden do drugi jest złoty z mistrzów i jesteśmy bardzo zadowoleni. Albo teraz on rzuca dużo karnego i teraz wiesz, na zespół nie będzie, ja nie będzie rzucał więcej karnego. Czterech rzuca dobrze i Reichmann też, nie mam szans teraz.
A czy ty wiesz, kiedy ostatni raz Hiszpania grała w finale Mistrzostw Europy?
Było 2006, nie?
Sześć, tak, ale jeszcze właśnie Hiszpania złotego medalu nie zdobyła w tej imprezie.
Nie mamy taki medal, albo wiesz, da jutro będzie pierwszy, nie?
A jakie twoje są tutaj spostrzeżenia odnośnie kibiców? Grałeś już we Wrocławiu, grałeś w Krakowie.
Tak, to była super organizacja i super kibiców. Zawsze jest, wczoraj nie ma, Polska nie gra, albo mamy dobrą atmosferę też. Dla mnie to było super organizacja i świetny turniej.
A twoi, nie wiem, znajomi z rodziny będą w czasie finału na trybunach siedzieli?
Nie, sam jestem, w poniedziałek wracam do Hiszpanii i wtorek wracam do Kielce z rodziną.
A jak myślisz, po której stronie będzie sympatia polskich kibiców? Po stronie Hiszpanii czy po stronie Niemiec?
My mamy dwa zawodników, Reichmann do Niemcy i tutaj mamy trener i jeden zawodnik, myślę, że będzie ten nasz.
Więc to po stronie Hiszpanii, tak twoim zdaniem. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.